Na kilka dni przed Wigilią spędzaną w naszych domach tradycyjnie spotkamy się na Żeromskiego. To już tradycyjne spotkanie radomian na świątecznie przystrojonej głównej ulicy naszego miasta przy dźwiękach kolęd i symbolicznym świątecznym poczęstunku. Będziemy mieli okazję przełamać się śnieżno-białym opłatkiem, składając sobie nawzajem świąteczne życzenia.
Wigilia na deptaku jest chyba już takim elementem naszych spotkań i naszej kultury w mieście, który wpisał się w sposób taki bardzo jednoznaczny w spotkania przedświąteczne. 22 grudnia w niedzielę od godziny praktycznie 12 do godziny 18 jesteśmy obecni na Gwiazdce na deptaku.
W nastrój świąteczny wprowadzi nas konkurs na najlepiej ubraną choinkę. Już od godziny 12:30 dzieci i młodzież z radomskich przedszkoli i szkół różnych poziomów będą przystrajać drzewka ustawione wzdłuż gazonu. Szpaler będzie imponujący, bo w tym roku do konkursu zgłosiła się rekordowa liczba aż 40 placówek. O godzinie 15 rozpocznie się msza święta w katedrze, a po mszy około godziny 16 harcerze przekażą światełko betlejemskie. To właśnie moment na życzenia świąteczne, dzielenie się opłatkiem, wspólne kolędowanie. W tym roku stół będzie tylko symboliczny. Natomiast z 9 kuchni polowych wydawane będą porcjowane posiłki gorące. Skosztować będzie można bigosu, kapusty z grochem, łazanek, barszczu z grzybami, pierogów i gorącego kompotu z suszu.
Formuła będzie nieco zmieniona. Większa ilość wolontariuszy, większa ilość kuchni. Będziemy wydawać posiłki bezpośrednio przez wolontariuszy poszczególnym osobom.
Dla najbardziej potrzebujących jedna kuchnia polowa czynna będzie już od około godziny 13:30. A żeby czas nam upływał miło i w świątecznym nastroju, wigilijnej wieczerzy na deptaku towarzyszyć będzie stosowna oprawa muzyczna i występy artystyczne.
Wystąpi chór Festa Allegra. To jest chór nauczycielski, bardzo żywiołowy, pięknie wykonujący oczywiście ten repertuar taki bożonarodzeniowy. I młode adeptki z instytucji, która nazywa się Radomska Szkoła Rocka. I one również przygotowują specjalny program na nasze wigilijne spotkanie na deptaku.